Ja, Jan, ujrzałem, a oto baranek stojący na górze Syjon, a z nim sto czterdzieści cztery tysiące, mające imię Jego i imię Jego Ojca wypisane na czołach. I usłyszałem głos z nieba, jakby głos mnogich wód i jakby głos wielkiego gromu. A głos, który usłyszałem, brzmiał tak, jak gdyby harfiarze uderzali w swe harfy. I śpiewają jakby pieśń nową przed tronem i przed czterema istotami żyjącymi i przed starcami. A nikt tej pieśni nie mógł się nauczyć, prócz stu czterdziestu czterech tysięcy wykupionych z ziemi. Ci barankowi towarzyszą, dokądkolwiek idzie. Ci spośród ludzi zostali wykupieni na pierwociny dla Boga i dla baranka. A w ustach ich kłamstwa nie znaleziono. Są bez zarzutu. Fragment z Apokalipsy przed chwilą przeczytany mówi o wybranej grupce stu czterdziestu czterech tysięcy, którzy są pierwocinami dla Boga i baranka. Charakteryzują ich tutaj według tego fragmentu dwie rzeczy. Mianowicie oczywiście to, że się potrafili nauczyć tej pieśni, ale towarzyszą barankowi dokądkolwiek idzie, czyli to są ludzie, którzy szukają woli Bożej, to są ludzie, którzy chcą wypełnić to, co Jezus mówi, chcą Mu towarzyszyć we wszystkim i tym się najbardziej w życiu przejmują. I po drugie, nie znaleziono w ich ustach kłamstwa, są prawdomówni. Zwróćmy na to uwagę, jeżeli chcemy dołączyć do tego grona wybranych albo znaleźć się blisko niego, abyśmy na naszych drogach życiowych zawsze starali się towarzyszyć barankowi, szli tam, gdzie on idzie, a nie wciągać go do naszych dróg, oraz zawsze być prawdomównym, szukać, szukać prawdy, szukać postępowania tak, abyśmy chodzili w świetle sumienia, w świetle Bożym. Panie Jezu, daj nam łaskę, abyśmy mogli przynależeć do grona Twoich wybranych i zawsze żyli w prawdzie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.